Cześć, ja się nazywam Marta Jałowiczor, mam dwadzieścia siedem lat. Do tej pory jestem po kursach teatralnych, grałam w Weselu z Piekła Rodem, Ukrytej Prawdzie, prowadziłam gry telewizyjne, co jeszcze? Matko, próbuję sobie przypomnieć. Jeszcze jakiś epizod ostatnio, czterdzieści osiem godzin, Zaginieni.
Okej, to też u nas. Okej, to też u nas.
To na pewno.
No dobra, słuchaj, zagrajmy sobie tę jedną scenkę. Ja będę Danką, ty Luizą. Jak będziesz gotowa, to po prostu, po prostu zacznij.
Leszek i ja rzeczywiście nie jesteśmy już razem.
A kto zerwał?
Ja rozumiem, że Leszek wrócił do Warszawy.
Mm, tak.
Wiem, że to nie moja sprawa, ale czy on, on próbuje panią przekonać, żeby pani go przyjęła z powrotem?
No, coś wspominał.
Co za gnida. A powiedział pani, dlaczego z nim zerwała?
W zasadzie mówił, że nie był szczęśliwy, tęsknił za mną, zrozumiał, że nie byliście sobie pisani.
Co za brednie! Rzuciłam go, bo jechał samochodem po pijaku, a to dla mnie dyskwalifikuje człowieka. I oczywiście miał wypadek.
Wypadek? Ale nikomu się nic nie stało?
Stało się. Na szczęście tylko jemu. Na razie jakoś funkcjonuje, ale czeka go poważna operacja, operacja kręgosłupa, po której przez kilka miesięcy będzie unieruchomiony. W dodatku stracił pracę za jazdę po pijaku i jest spłukany.
Czyli on
Powiedzmy sobie szczerze, Leszek szuka opiekunki. Próbował mnie wziąć na litość, ale kazałam mu spadać. Sam jest sobie winny i nie zamierzam go nie.
więc postanowił spróbować ze mną. Coś mamy słabą jakość połączenia. Czekaj. Nie słyszysz mnie? No, przełączę się na inne źródło internetu, może będzie lepiej.
I ja też się przełączyłam na inne, w razie czego.
Okej. Więc teraz moja kwestia. Więc postanowił spróbować ze mną.
Przepraszam, może powinnam panią ostrzec, ale nie sądziłam, że będzie pani go w ogóle rozważać, żeby dać mu drugą szansę.
Dziękuję za szczerość.
Nie ma za co. I, i chciałam panią przeprosić. Jest mi strasznie głupio, że rozbiłam wasze małżeństwo. Byłam młoda i naiwna, a Leszek...
Wiem. Potrafi być czarujący.
Dokładnie. Ale długo mnie to gryzło. Faceci w dzisiejszych czasach są beznadziejni. Babki w ogóle nie powinny o nich walczyć.
Jeśli chodzi o mnie, po tej rozmowie jesteśmy kwita. Okej. Dzięki, Marta. Myślę, że wszystko spoko.